Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu zajmiemy się kamerą sportową z AliExpress. Poprzednia kamera marki AUSEK trochę mnie rozczarowała, więc mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Tym razem w moje ręce trafił model oznaczony jako V9. Nie ma tutaj kilku wersji do wyboru, jak w przypadku poprzedniej kamery, dostępna jest tylko opcja numer 1, przynajmniej w momencie nagrywania tego materiału. Zanim przejdziemy dalej, przypomnę o subskrypcji kanału, łapce w górę i komentarzu. W opisie znajdziecie nie tylko link do tej kamery, ale też kody rabatowe, które mogą się przydać przy zakupach na platformie. No dobrze, zobaczmy, co kryje opakowanie. Kamerka z akcesoriami zapakowana jest w poręczne etui, dzięki czemu łatwo wszystko przechowywać i mamy cały zestaw w jednym miejscu. W środku znajdziemy kabel USB do ładowania, podpinamy go oczywiście do zwykłej ładowarki od smartfona. Jest też jeden pasek na rzep, ściereczka do obiektywu czy ekranu oraz instrukcja obsługi. Niestety bez języka polskiego. Z dodatkowych akcesoriów mamy pilot zdalnego sterowania już z zamontowaną baterią, uchwyt wraz z podstawkami i taśmami dwustronnymi, uchwyt obrotowy składający się z dwóch elementów, kolejne trzy uchwyty i ostatni na kierownicę. No i oczywiście kamerka. Wygląda całkiem porządnie, ale jak pokazał test ostatniej kamery, wygląd to za mało. I to już cały zestaw. Nie znajdziemy tu osobnej obudowy wodoodpornej, bo producent twierdzi, że kamera nie potrzebuje dodatkowej ochrony i ma być wodoszczelna sama w sobie. Jeśli chodzi o akcesoria, nie będę poświęcał im dużo czasu, bo to praktycznie ten sam zestaw, który dostajemy przy większości podobnych kamerek. W zestawie mamy dwie podstawki z taśmą dwustronną. Wraz z wpinanym uchwytem świetnie sprawdzają się do przyklejenia na szybę w samochodzie.
Jest też uchwyt na kierownicę. Po rozkręceniu pasuje na rurki o średnicy około 2 cm. Aby zamontować kamerę w którymkolwiek uchwycie, korzystamy z przejściówki z gwintem. I tu mam dobrą wiadomość, w tym modelu gwint znajduje się od spodu, centralnie pod kamerką. To duże ulepszenie względem wcześniejszych modeli, gdzie otwór był przesunięty w bok i praktycznie uniemożliwiał zamocowanie kamerki na dronie. Jeśli chodzi o pasek na rzep, ma on długość 27 cm. I to właściwie wszystko, bo reszta akcesoriów nie różni się niczym od tego, co widzieliśmy już wcześniej. Na plus trzeba zaliczyć obecność etui. Nie zawsze producenci je dodają, a tutaj mamy je w komplecie, więc nie trzeba kupować osobno. Wszystkie elementy zestawu mieszczą się w środku bez problemu, a po spakowaniu całość razem z kamerką waży 445 gramów. Sama kamera jest lekka, 124 gramy i dość kompaktowa. Jej wymiary to 69 mm na 48 i na około 33 mm w najgrubszym miejscu przy obiektywie. Jeśli chodzi o wykonanie, to jest w porządku. Podobnie jak w poprzednich modelach, nie ma się tu do czego przyczepić. Wzornictwo przypomina kamery GoPro. Mamy jeden przycisk zasilania z boku i drugi na górze. To też pierwszy z tańszych modeli, który nie udaje nagrywania w 5K. Tutaj producent jasno deklaruje maksymalnie 4K. Oczywiście dostępne są też tryby 1080 i 720p. Kamera ma deklarowaną wodoodporność do 5 metrów, czyli wystarczająco do basenu czy kąpieliska, ale do głębszego nurkowania już się nie nadaje. Z racji tej wodoodporności port USB i slot karty pamięci są ukryte pod silikonową zaślepką. Niestety nie jest ona zbyt wygodna w otwieraniu. Paznokciem raczej się nie da, trzeba pomóc sobie plastikowym narzędziem. Nie warto używać nic metalowego, bo łatwo uszkodzić uszczelkę, a wtedy o wodoodporności możemy zapomnieć. Bateria w tym modelu jest wbudowana, więc za każdym razem, gdy chcemy ją naładować, musimy dostać się pod tę osłonę. Z jednej strony to niewygodne, ale z drugiej rozwiązanie jest całkiem logiczne. W końcu nawet w droższych kamerach, takich jak GoPro, mamy podobną klapkę, której po prostu trzeba zaufać i dbać, aby była dobrze zamknięta. Tak jak wspomniałem, kamera nagrywa w 4K. Czy to prawdziwe 4K, czy może tylko podbite programowo, to sprawdzę w dalszej części filmu. Na początek jednak przyjrzyjmy się opcjom nagrywania i menu kamery. Interfejs jest praktycznie taki sam jak w poprzednich kamerach, które testowałem. Uruchamiamy ją przytrzymując boczny przycisk zasilania. Krótkie kliknięcia tego samego przycisku pozwalają przełączyć się między trybem aparatu, kamery, ustawieniami oraz galerią. Resztę obsługujemy już ekranem dotykowym.
W trybie zdjęć mamy do wyboru pojedyncze zdjęcia, serię zdjęć, timelapse, samowyzwalacz oraz długą ekspozycję. W tym miejscu można też włączyć moduł Wi-Fi. Maksymalna dostępna rozdzielczość zdjęć to 20 megapikseli. Poza tym znajdziemy tu cały zestaw ustawień podzielonych na dwie kategorie, dotyczące zdjęć oraz ogólne ustawienia kamery. Przewinę je teraz szybko, żebyście mogli zobaczyć, nie będę ich szczegółowo omawiał, bo identyczne widzieliśmy już w poprzednich modelach. Między trybem aparatu a kamery przełączamy się przesunięciem palca po ekranie w lewo lub w prawo. W trybie nagrywania mamy nagrywanie w pętli, timelapse, slow motion oraz przyspieszone tempo do 15 razy. Ustawienia są tu zorganizowane tak samo jak wcześniej w dwóch sekcjach. Jeśli chodzi o rozdzielczość, mamy 4K, 2.7K, 1080p i 720p. Nagrywać można maksymalnie w 60 klatkach na sekundę, a w 720p nawet do 120 klatek na sekundę. Zobaczcie dostępne opcje. Jeśli coś będzie niejasne, napiszcie w komentarzu, a postaram się to wyjaśnić. Ale ogólnie wszystko jest proste i intuicyjne. W kamerze działa elektroniczna stabilizacja obrazu EIS, ale przestaje działać, gdy włączymy tryb do góry nogami, na przykład gdy chcemy zamontować na uchwycie samochodowym. Między ekranami przełączamy się przytrzymując przycisk nagrywania. Kamera ma też wbudowany Wi-Fi i współpracuje z prostą aplikacją iSmart DV2, tę samą co w poprzednich modelach. Aplikacja pozwala na podgląd na żywo, robienie zdjęć, nagrywanie, zmianę ustawień, a także zgrywanie materiałów z kamery na telefon. Po podłączeniu kamery do komputera przez USB mamy kilka trybów do wyboru. Dostęp do karty pamięci, tryb kamerki internetowej, normalne działanie lub ładowanie. Kamera może nagrywać również wtedy, gdy jest podłączona do powerbanka. Jeśli chodzi o czas pracy, nagrywanie w 4K trwało ponad 2 godziny, a pełne ładowanie baterii zajęło nieco ponad 3 godziny. Czas wreszcie przejść do nagrań. Zaczniemy od trudnych warunków oświetleniowych. Na początek test w pokoju, tylko niewielkie światło sufitowe i włączony telewizor. Obraz jest dość mocno zaszumiony, ale mimo to pozostaje czytelny.
Teraz to późno. Za wcześnie. Myślę panu dwa. Za karę o drugiej o kotku?
Kamera radzi sobie też w całkowitej ciemności, kiedy jedynym źródłem światła są reflektory samochodu. Nie jest to oczywiście super jasny i czytelny obraz, ale jak na kamerę sportową całkiem nieźle. W takich warunkach można spokojnie nagrać na przykład timelapse z podróży.
Działa zarówno tryb zwolnionego tempa, jak i przyspieszonego nagrywania. Wspomniany wcześniej timelapse też działa poprawnie. Trzeba tylko pamiętać, że żeby miał sens, nagranie musi być odpowiednio długie. Sprawdziłem też stabilizację obrazu w dość wymagającym teście. Kamera została zamontowana na samochodzie RC i pojechała po nierównym terenie, czyli po nieskoszonej trawie. Przy okazji przetestowałem też, jak kamera poradzi sobie w deszczu. Nie była to ulewa, ale padało. Było mokro, więc warunki całkiem trudne. Sama stabilizacja nie jest może najlepsza, jaką widziałem, ale jak na te warunki daje radę. Teraz możecie zobaczyć ten sam przejazd bez stabilizacji, żeby porównać różnice. Jeśli kamera potrafi w takich warunkach ustabilizować obraz na tym poziomie, to spokojnie poradzi sobie przy bieganiu, jeździe na rowerze czy innych mniej wymagających sytuacjach. Warto tylko pamiętać, że stabilizacja nie działa jednocześnie z redukcją efektu rybiego oka oraz gdy kamera pracuje odwrócona do góry nogami. Mam też kilka przygotowanych nagrań z trasy. Pogoda nie dopisywała, było szaro, pochmurno, typowo jesiennie. Mimo to nagrania wyszły wyraźne, ostre i dobrze oddają warunki na zewnątrz. Popatrzcie sami i ocencie. Moim zdaniem, jak na tę cenę, kamera spisuje się naprawdę dobrze. Zdecydowanie lepiej niż ostatnio testowana kamera AUSEK. Powiedziałbym, że poziomem zbliża się do wcześniej testowanych modeli G10M i F6W. Czy mamy tu prawdziwe 4K? Trudno powiedzieć. Jeśli tak, to optyka trochę kuleje. Jeśli nie, to bardzo dobrze podbite programowo, bo efekt końcowy wygląda naprawdę przyzwoicie. Jeśli jeszcze przejdzie test wodoodporności, to spokojnie może być numerem 1 wśród wszystkich dotychczas testowanych modeli. A trzeba dodać, że test deszczu już przeszło, czego wcześniejsze kamery nie potrafią. Kamera ma też funkcję redukcji szumów, która działa zaskakująco dobrze. W pierwszym nagraniu funkcja była wyłączona, słychać wtedy typowy szum z zewnątrz podczas jazdy. W kolejnym nagraniu redukcję już włączyłem i ten efekt praktycznie zniknął. A jeśli chodzi o sam mikrofon, to możecie ocenić sami. Właśnie ten fragment nagrywam bezpośrednio przy jego użyciu.
Do testu wodoodporności podchodziłem z lekką obawą, ale nic złego się nie stało. Klapka szczelnie zamknięta, kamera powędrowała do wody i wszystko działa, nagrywa bez problemu, bez żadnej dodatkowej osłony. I powiem szczerze, super, dodatkowa obudowa naprawdę nie jest potrzebna. Co więcej, mam wrażenie, że nagrania spod wody wyglądają nawet lepiej niż te z powierzchni. Kolory dna basenu są bardzo dobrze odwzorowane, dokładnie tak jak w rzeczywistości. Podsumowując, kamera V9 pozytywnie mnie zaskoczyła. Nie jest idealna, ale w tej cenie oferuje naprawdę sporo. Nagrania są przyzwoite, ma skuteczną stabilizację, działa w deszczu i faktycznie jest wodoodporna bez dodatkowej obudowy. Do tego niezły dźwięk, funkcja redukcji szumów i solidne wykonanie. W porównaniu z poprzednimi testowanymi modelami, zwłaszcza z AUSEK, to duży krok w dobrą stronę. Jeśli szukacie taniej kamery sportowej do codziennych nagrań, roweru, biegania czy wakacji, to ta propozycja zdecydowanie warta jest rozważenia. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie i jak oceniacie jakość obrazu. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i zajrzyjcie do opisu, znajdziecie tam link do tej kamery oraz aktualne kody rabatowe na zakup. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym teście.